Skoro mam 6 miesięcy wolnego i 6 miesięcy pracuję, to co z moją emeryturą? Za co będę żył na starość, pytacie? Skoro potrafię już w tym wieku odłożyć z ukochaną po 10 tysięcy złotych miesięcznie, pracując na Islandii, na koncie oszczędnościowym odkłada mi się jakieś 800 zł miesięcznie. No i w sumie w tym roku będzie nas w sumie stać na mieszkanie bez kredytu. Do tego jakaś emerytura islandzka, współpracę z markami typu T-Mobile, więc profil się rozwija. Zabieram swoich obserwatorów na 2 wyjazdy na Islandię. Mamy także sklep internetowy, tworzymy także nawet swój mały biznes na Islandii. A do tego w sumie spędziliśmy 108 dni w Azji, 115 dni w Nowej Zelandii i Australii, więc wiem, że sobie poradzimy. Tylko trzeba chcieć i potrzebne są do tego szersze horyzonty. A najważniejsze, że jest zdrówko, ogrom wolnego czasu na spełnianie marzeń i przede wszystkim czas na życie. No nic, lecę dalej pomagać mamie na działce, bo sezon tuż, tuż. Przyjemności!